Cześć! Ja robiłem już filmik i chyba łącznie dwa, jak te świece wymieniać, ale dzisiaj taki filmik, że tak, te przewody od nowa wymieniam, znaczy przepraszam, nie przewody wymieniam, tylko świece. Ja tutaj założyłem jednoelektrodowe. Te kable są nowe, tylko że no tak sobie myślę, że to jeśli się tu jeździ gdzieś po Europie, to może ok, ale chciałem założyć Boscha dwuelektrodowe z uwagi na to, że no myślę, że gdzieś pojadę o takie, gdzieś pojadę do, prawdopodobnie do kraju, w którym jakość benzyny no może być różna. Tak, wolę mieć dwie elektrody albo trzy, no ale myślę, że bez przesady. Tak wygląda ta świeca Boscha. Ona ma symbol F R siedem L D C plus. Pisze kraj produkcji Rosja. Rosja, ale to jest Bosch. Nie wiem, czy to widać, ale no w każdym bądź razie rozmywa się trochę. Ale to są tutaj te świece. Także wyjmuję te świece jeszcze raz. Takim czymś. Do tych przewodów troszeczkę musiałem z-, zacieśnić tą opaskę drucianą, żeby one tutaj, o, tutaj, gdzie pokazuję, dobrze się, dobrze weszły. No i po prostu zaczepiam, zaczepiam to tak i pociągam do góry. To ja to już pokazywałem, proszę zobaczyć na ten inny mój filmik. Po prostu chodzi o to, żeby drut załapał tu. O, tak. I pociągam. I one schodzą. Tu już mam dwie na wierzchu, więc zaraz je wymieniam. I używam znanego już klucza podwójnie łamanego. Zaraz to pokażę jeszcze raz. O, klucz podwójnie łamany, bo się łamie i w jedną, i w drugą. Taki po prostu przegub. Yy, o, tak to wygląda. Ja już to pokazywałem, no ale robię jeszcze jeden filmik, bo nieraz o jakieś tam zupełnie pierdoły ludzie robią filmiki, jak żarówkę wymienić. Chociaż w niektórych autach jest rzeczywiście problem z żarówką. Yy, czyli tak, podw-, końcówka podwójnie łamana, powijałem sobie to taśmą, żeby mi nie pospadało, bo już mam pofatygowane trochę te, te klucze. No i teraz tą pierwszą to tutaj wyciąga się łatwo, tą drugą zaraz wyciągnę. Yy, ale ja to wymieniam tak, że nie czekam, tylko jak pierwszą wykręcę, no mam jedną rękę, to muszę przestać o, filmować i sobie dokręcę. Oczywiście końcówki już na końcu te świece dokręcę kluczem dynamometrycznym.
Yy, także, także tak, wyciągam jedną i od razu, żeby nic tam nie wpadło. Dobrze jest też przedmuchać, jak się ma jakąś sprężarkę czy coś, yy, zanim się wykręci te, te świece, tak? Hmm. Teraz właśnie ta druga świeca. Końcówka podwójnie łamana, tylko trzeba trochę delikatnie, żeby tego gniazda tu szarego od wtryskiwacza nie uszkodzić. No i o, wykręca się druga świeca. No muszę odłożyć aparat, żeby, żeby użyć obu rąk. No i to samo będzie z drugiej strony. I już mam nową, przykręcam ją. Żeby tam trafić, to już to mówiłem, po prostu wystarczy palcem tutaj, o, nie wiem, czy tam widać mój palec, o, widać. Po prostu przy wsadzaniu klucza z tą świecą trzeba sobie tutaj popchnąć palcem, o, widać go tutaj. Jakby się ktoś pytał, z jaką siłą to dokręcać, to tutaj piszę na opakowaniu dwadzieścia osiem niutonometrów. dwadzieścia osiem niutonometrów. O, może tak. O, teraz dwadzieścia osiem niutonometrów, dziewięćdziesiąt stopni. Jeszcze, ale no po prostu dwadzieścia osiem niutonometrów to nie, nie jest tam jakoś, zaraz to nie jest jakaś bardzo duża siła, yy, bo to jest wszystko tam aluminium, więc nie należy tego przekręcać. Yy, zaraz to już jak wkręcę już te jeszcze dwie, to, to, to yy, pójdę i przyniosę klucz dynamometryczny. O, wziąłem klucz dynamometryczny. No ręce brudne jak się robi, ale w rękawiczkach nie lubię. Yy, nastawiłem tutaj dwadzieścia osiem niutonometrów. Yy, no i taki charakterystyczny, o, cyk, cyk. No i można teraz troszeczkę jeszcze ciutkę przyciągnąć, ale tak z wyczuciem. I tak samo druga, bo już się ciemnawo robi. Teraz dzień krótki, za późno się trochę zadłużyłem. No to jeszcze mi została druga, trzecia i czwarta. I to wszystko. I poza, pozakładać fajki. No i wymieniłem. Zobaczę, jak na tych bożkach będzie chodzić. Tak jak mówię, no mógłbym zostawić te, bo sam je chwaliłem, te świece, które tutaj miałem. Ale z uwagi na to wolę dwu lub trzy elektrodowe, wybrałem dwu, bo gdzieś tam słabe paliwo coś tam złapie, nie wiem, gaz też może być nie najlepszy do, do krajów, do którego prawdopodobnie pojadę. Na razie nie powiem gdzie, zobaczymy. <laughs> Dodatkowo sprawa, którą trzeba zawsze sprawdzać, a szczególnie po zimie, No tak, patrzę na bagnecie, ile jest oleju. Jaki olej ja dolewam. Ja tutaj mam wlany ten, którego tutaj litr jest teraz dokupiony przeze mnie. Zawsze mówię, nie reklamuję, mam to w dupie. Natomiast po prostu pokazuję to, co ja używam. Dostałem taki komentarz niedawno, że ten olej, to jest pięć W trzydzieści, no takiej firmy, tak, Mannol, że używam takiego oleju, że ten olej owszem spełnia wymagania, ale nie ma jakiejś tam aprobaty i tak dalej. Ja odpowiadam, aha, i że jest produkowany na Litwie. Ja rozumiem. Rozumiem sprawę, no jakby to nazwać, patriotyzmu, tak, konsumenckiego. Sam byłem kiedyś patriot, patriotą, <laughs> nadal jestem patriotą konsumenckim w pewnym sensie, ale już coraz mniej. Dlaczego? No chociażby dlatego, że wiele razy jak byłem na przykład w Austrii, w Niemczech, we Włoszech, to po prostu produkty, które tam są, a które są identyczne u nas, jeśli chodzi o opakowanie, o znak towarowy, są po prostu lepsze albo jest ich więcej. Na przykład jakiś tam ciastek w Lidlu w Berlinie jest o dwa więcej niż w takiej samej paczce u nas, proszki do prania, płyny i tak dalej. Natomiast właśnie, chociażby właśnie z tego punktu wychodząc z założenia, no przestaję być już tym patriotą, bo po prostu dlaczego? Nie dość, że tutaj pensje są niższe, to mam być patriotą i kupować polski wyrób, a po prostu ktoś w tym komentarzu mi napisał, że, że dodatkowo jest produkowany na Litwie. Tak, jest ten olej produkowany na Litwie, niech sobie będzie na Litwie produkowany, yy, nadaje się, jeżdżę i co najważniejsze, nie uważam osobiście, że do tego typu klasycznych, że tak powiem, silników, to znaczy, gdzie stopień sprężenia nie jest wysoki, czyli jest powiedzmy tradycyjny, już bez wchodzenia w konkretne liczby, nie ma sensu wydawać więcej pieniędzy nawet o dwadzieścia trzydzieści złotych na lepszy olej. Nie wiem, możecie się nie zgodzić, to napiszcie w komentarzach, że jest sens. Rozumiem, może jest. Ja uważam osobiście, że nie ma sensu wydawać więcej. Dlaczego? Bo mm, jeżeli tylko taki olej spełnia tą normę pięćset cztery pięćset siedem Volkswagena, tutaj pisze, że spełnia. Są te normy tutaj podane, tak? A nie ma jakiś aprobat, a cóż mnie to obchodzi? Nadaje się, nadaje się. Jest niedrogi, jest niedrogi. To nie są silniki T S I, czy tego typu, o, gdzie na przykład z jednego litra uzyskuje się nawet sto czterdzieści koni. Tam rzeczywiście, jak nie będzie dobrego oleju o odpowiednich parametrach, mogą nawet dojść, może dojść na przykład do przekręcenia się panewek, takie rzeczy były, to jest po prostu masakra, ale to już jest wynik Tej, powiedzmy, niedopracowanej technologii, którą nam się wciska jako konsumentów, nie dość, że kupując samochód drogi, to jeszcze trzeba później w eksploatacji płacić jeszcze wyższe kwoty, no bo właśnie, nie wleję z taniego oleju, ponieważ muszę wlać olej jakiś tam, jakiś tam, o tu tak, olej, <laughs> jakiś tam z górnej półki, o specjalnie modyfikowanej lepkości i tak dalej i tak dalej. Tylko dlatego, że kupiłem sobie nowoczesny samochód. Wow, naprawdę. Także nic, ja po prostu pokazuję, że taki olej teraz kupiłem na dolewkę. Był też drugi komentarz i dlatego też o tym mówię, że zużywa ga-, na, znaczy, bo ja napisałem, że samochody na gazie, zwłaszcza na długich dystansach, zużywają trochę więcej oleju. Tak, zużywają. Ktoś napisał, że to nie ma nic wspólnego. No nie, nie zgodzę się, chociaż no rozumiem, tak, taki ma punkt widzenia, taka jest jego opinia, ale ja się tutaj no nie zgodzę. Zużywają. Yy, odsyłam, ja zaraz tutaj wejdę na komputer do, do jednego artykułu, chociażby żebym nie był gołosłowny, że, że o tak, ktoś tam mówi tak, ja mówię inaczej, no chcę to poprzeć jakimś artykułem, także zaraz, yy, zaraz to pokażę. Tutaj właśnie jest taki artykuł z gazeo kropka p l. Wyższe zużycie oleju w silnikach zasilanych L P G. Ja wiem, dziękuję za taki komentarz, ja dziękuję za każdy komentarz, bo jest to sprawa zresztą dyskusyjna, faktycznie, czy, czy samochód zużywający, jeżdżący na L P G zużywa więcej oleju, czy też nie. Są różne dyskusje, rzeczywiście różne podejścia do tematu, natomiast to wszystko raz zależy od zużycia silnika, to na pewno. W nowych jednostkach to zużycie będzie praktycznie, może być nawet niezauważalne. Ten artykuł wyjaśnia tutaj, o co chodzi z tym zużyciem. Powiedzmy, chodzi generalnie o uszczelnienie cylindrów, o usz-, yy, tłoków, przepraszam, o, yy, o to, w jakim one są stanie i tak dalej. Yy, ale z mojej obserwacji przez lata wynika, że jeżeli jadę na L P G, zwłaszcza na długich dystansach, gdzieś autostradą, to zużywam jakby tego oleju troszkę więcej, ale uważam, że jest to normalne i dlatego polecam mm, zaznajomić się ty-, z tym artykułem na gazeo kropka p l, wyższe zużycie, zużycie oleju w silnikach zasilanych L P G. Zresztą jest cała masa innych też, mm, artykułów, to wystarczy sobie wygooglować. Jest taki, mm, taki fakt. Po prostu na benzynie on również zużywa olej, tylko że częściowo resztki tej, tego paliwa jakby przedostają się do, do, do oleju i, y, jakby znowu powiększają ilość tego oleju, natomiast ten olej jest jakościowo słabszy. Y, I w tym temacie jakby tutaj już zamykam sprawę. Mm.
I jeszcze dodatkowo, co robię? Przeważnie staram się co roku, ze dwa razy w roku, albo raz, chociażby kiedyś już wlewałem ze dwa razy tego typu rzeczy. Kiedyś wlewałem Liqui Moly, teraz K dwa znowu, muszę powiedzieć, nie reklamuję, mam w dupie reklamowanie, po prostu pokazuję, jak używa, jaki używam. Jest to taki koncentrat, chodzi o przeczyszczenie wtrysków. Czyli tak, najpierw muszę tutaj wlać, zaraz jadę do miasta, więc zakupię czterdzieści litrów benzyny, ponieważ tutaj pisze, że on jest od czterdziestu do osiemdziesięciu litrów. Kupię czterdzieści, tam trochę jest, łącznie będę miał jakieś pięćdziesiąt litrów. Wlewa się to później do, do tej benzyny i po prostu jest to dodatek. Co tu dużo mówić, jest to po prostu rozpuszczalnik, tak? Różnych nagarów, osadów yy, i tak dalej. Moim zdaniem, moim zdaniem warto coś takiego wlać. To jest akurat polska firma, więc patrioci yy, lokalni powinni być zadowoleni. Yy, Rzeczywiście jest to środek chyba najtańszy dodatkowo. Yy, Kosztuje dosłownie kilka złotych. Wlewam go i jadę po benzynę, wlewam go i niech on się po prostu, ja jeżdżąc na benzynie, a nawet przez ten czas, kiedy się startuje, kiedy samochód jeszcze, żeby uzyskać pięćdziesiąt stopni, żeby się przełączył na L P G, to on wtedy sobie leci na benzynie, to żeby zawsze miał tą dawkę taką, że on tam troszeczkę ten układ dolotowy, układ um, zasilający w, w paliwo, w benzynę, żeby troszeczkę mu tych nagarów zdjąć. Ja wiem, rzuć, rzuć ci te nagary na, na cylindr, ale one tam ulegną spaleniu, będzie wszystko ok. A tak przy okazji, nalepka dziewięćdziesiąt pięć łamane na dziewięćdziesiąt jeden Bleifrei, czyli benzyna bezołowiowa. No, yy, nowoczesne silniki T S I, mm, spróbujcie zalać dziewięćdziesiąt jeden. Ja wiem, że nie ma już dziewięćdziesiąt jeden, ale przyjmijmy, że na przykład jedziecie gdzieś daleko na wschód, yy, albo gdzieś, w, no chociażby do jakichś krajów, gdzie ta, nie ma takiej kontroli mm, benzyn, tak? Czyli ona jest jakaś pomieszana i tak dalej, Bóg wie czym. No i spróbujcie tam zatankować paliwo. Może się skończyć lawetą i to gdzieś dopiero w poszukiwaniu yy, faktycznie jakiegoś <laughs> zaawansowanego serwisu będzie trudno. Natomiast yy, cóż, przewaga tradycyjnych silników. Proszę bardzo, <laughs> nawet sam producent dziewięćdziesiąt pięć łamane na dziewięćdziesiąt jeden, czyli można, można lać. Ja podejrzewam, że on by szedł nawet poniżej dziewięćdziesięciu oktan. Po prostu, mm, po prostu to jest przewaga tradycyjnych <laughs> silników. Jestem właśnie na stacji C P N. Tankuję trzydzieści litrów, tam mam jeszcze dziesięć, gdzieś mniej więcej, więc łącznie będzie czterdzieści litrów. Jak dodam tego środka do, do czyszczenia wtrysków, to będzie akurat taki, taka mocna mieszanka. Zobaczymy, czy to coś pomoże. A akurat paliwo jest tanie.
trzy dziewięćdziesiąt trzy złote, więc, więc wykorzystuję to. Zawsze jeżdżę na tą stację, bo tutaj lubię brać paliwo. No i jestem już w domu. Odkręciłem ten preparat. Po prostu tą buteleczkę trzeba teraz, trzeba teraz wlać. Jak ona jest taka długa, ja to za, tak po prostu wlewam, żeby się tam ta klapka przy... Ta klapka, która jest taki zawór odpowietrzający, musi się cofnąć, tak? I wlewam całość. O, i już. Łącznie z tam, co miałem, to jest jakieś pięćdziesiąt litrów, tu jest od czterdzieści do osiemdziesięciu, można to stosować. Także to będzie raczej mocnawe. No i dobrze, zobaczymy, jak to będzie działać. To byłoby na razie. Cześć!